50 tysięcy subskrybentów. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście i Deją mega się z tego cieszę. W sensie dosłownie nieco ponad 6 miesięcy temu nawet nie sądziłem, że kiedykolwiek będę nagrywać jakieś filmy na YouTubie. A teraz proszę, całkiem nieźle to idzie. Jestem osobą, która sobie trochę podwyższa poprzeczki wraz z tymi osiągnięciami, więc może. 50 tysięcy to się jakoś nie wydaje jakoś dużą liczbą czy coś takiego, ale dla mnie jest to naprawdę sporo. Zwłaszcza, że teraz mogę wam zdradzić, że wcześniej, na początku tego roku, mówiłem sobie, że mam jakieś tam cele, ale nie chcę zdradzać, więc teraz wam mówię, że mój cel na 2022 rok to było dobić 20 tysięcy subskrybentów. A jest początek kwietnia i jest już 50 tysięcy. Jestem naprawdę wam bardzo wdzięczny za to, że jesteście, za wszystkie komentarze, które piszecie i. Z tej okazji, oczywiście, mamy jakiś konkurs, który będzie pod koniec tego filmiku. I ten filmik będzie o mnie. Myślę, że to jest właśnie już ten moment, kiedy powinniśmy się trochę poznać i oglądacie mnie, moje filmiki. A może jesteście tutaj nowi, więc chętnie wam przedstawię trochę faktów o sobie. Od razu wam powiem, że ten filmik miał trochę mieć inny format. Chciałem to zrobić trochę bardziej plenerowo, trochę wam pokazać jakieś różne miejsca. Które często odwiedzam, czy coś w tym stylu. W każdym razie na ten moment jest to trochę niewykonalne, ponieważ ciągle nagrywam telefonem swoim i mikrofon mam taki. Więc jeśli mam również taki jeden mikrofon, który kupiłem i się wpina do telefonu, ale jest naprawdę bardzo słabej jakości, próbowałem już trochę coś takiego nagrywać na zewnątrz, no i ten dźwięk. Jest po prostu okropny. Więc wydaje mi się, że na ten moment niestety musimy jeszcze chwilę poczekać, aż kiedyś będzie mnie stać, żeby sobie kupić jakąś fajną kamerę do kręcenia różnych vlogów na przykład. A na ten moment będzie to w tym formacie. Na początku tego filmiku opowiem trochę o sobie, później może jakieś plany na przyszłość, jakie mam związane z tym kanałem, a na końcu konkurs. Ciekawostka pierwsza: mam skrzywioną przegrodę nosową i nie mogę spać na lewym boku. Ciekawostka druga, jestem fanem zwierząt. Uwielbiam wszystkie zwierzęta, nie przepadam za pojąkami, za wężami również nie przepadam, zwłaszcza dlatego, że w Japonii po prostu te zwierzęta są bardzo niebezpieczne. No i nie cierpię karaluchów. Damn. A w Japonii karaluchów jest sporo. Kiedyś miałem taką sytuację w Japonii, jak wynajmowałem mieszkanie, które było dość stare i... Zwłaszcza te karaluchy są właśnie w starych budynkach. Jeśli ktoś wynajmuje w nowym, albo nie wiem, dopiero co powstałym budynku, to raczej karaluchów tam nie będzie. Ale w takich starszych budynkach, nawet w centrach, w sensie, wiecie, w dużych miastach, w samym środku dużego miasta, to i tak te karaluchy tam będą, niestety. I miałem taką na przykład sytuację, że karaluch mi wszedł do mieszkania, więc nie wiedziałem za bardzo, jak się go pozbyć, więc rzuciłem na niego koszulkę swoją. On w tą koszulkę wszedł i. Wyrzuciłem tam koszulkę przez okno z mieszkania. Pozbyłem się koszulki, ale też pozbyłem się karalucha, a ja naprawdę ich nie cierpię. Mam pieska, który jest Husky, choć w zasadzie Husky to są bardziej zbliżone do wilków, e, zwłaszcza jeśli chodzi o zachowanie. W każdym razie nazywa się Mia, nie Mia, tylko Mia od Miyazaki, czyli mojej miejscowości rodzinnej w Japonii. Moje ulubione zwierzę to wiadomo, psy. Kociarze, wybaczcie mi, uważam, że kotki również są mega słodkie. W sensie nie na talerzu, tylko yy, po prostu są słodkimi zwierzętami. Jednak mam mega mocną alergię na koty. Jeśli nawet nie wiem, że jest gdzieś kot, ale tylko sobie kotek przejdzie, to uwierzcie mi, że poczuję go nosem. Do tego stopnia, że oczy mi będą mega łzawić, puchnąć. Czasami w moich filmikach. Niestety, ale mam dość spuchnięte oczy i to jest właśnie jeden z tych przyczyn, ponieważ jestem mocnym alergikiem. Mam alergię na sierść zwłaszcza kotów, mam alergię na jakieś kurze, mam alergię na trawę, na jakieś pyłki. Jest tego trochę. I jak już mowa o alergiach, oczywiście, tak jak większość Azjatów, mam nietolerancję laktozy. No i niestety również mam nietolerancję glutenu. Co jest naprawdę mega uciążliwe, ponieważ makaron czy chleb bez glutenu jest dla mnie nie do zjedzenia. Ostatnio zacząłem już myśleć pod kątem leczenia się, chociaż w zasadzie nie wiem, czy to jest możliwe, ale jakieś choćby leki, które trochę łagodzą objawy niestety takich nietolerancji, więc trzymajcie za mnie kciuki. Mam jeszcze jedną alergię, a w zasadzie nietolerancję, która jest popularna wśród Japończyków i uwierzcie lub nie, ale pewnie mi nie uwierzycie, ale jest to nietolerancja na alkohol. Tak, jest coś takiego. Wiem, wy jesteście z Polski i uważacie, że alko nietolerancja alkoholu? Alkohol trzeba tolerować i szanować, to jest kultura. Jednak yy, zgadzam się, alkohol jest całkiem spoko. Tylko u mnie jest niestety taka nietolerancja, która nie jest jakoś specjalnie groźna. Jak się dowiedziałem zresztą, 40% Japończyków ma właśnie taką nietolerancję na alkohol. Przejawia się to w ten sposób, że na przykład jeśli ja piję. Najpierw może powiem, jak się w Japonii pije. W Japonii na przykład na studiach imprezy wyglądają trochę w ten sposób, że po prostu są jakby takie domówki, przy których się zazwyczaj siedzi i się pije. Tak. Japończycy to też są tacy sami alkoholicy jak w Polsce. Różnica jest taka, że w Polsce może jednak Polacy Trochę więcej są w stanie wypić. W każdym razie, wracając, Skorowia po się siedzi głównie, rozmawia się ze sobą i się pije. Są różne gry pijackie, różne piosenki, do których się pije i tak dalej, i tak dalej. Więc u mnie przejawia się to w ten sposób, że jeśli wypiję nawet pół piwa, to moja twarz robi się czerwona. I to wygląda trochę źle. Ale to jest taki pierwszy przejaw. Następny. I zarazem już w zasadzie ostatni, jest taki, że niestety, ale z czasem, jak wypiję troszkę więcej, to mam problemy z oddychaniem. Nie jest to na tyle poważnie, że nagle nie mogę oddychać, ale zdecydowanie, jakbym muszę dwa razy szybciej oddychać, żeby dostarczyć odpowiednią ilość tlenu dla mojego organizmu. Więc to jest trochę smuteczek, jeśli chodzi o alkohol, ale nie martwcie się. Może wiecie, że jestem w połowie japończykiem, czyli mam też stronę Polską. Nietolerancja na alkohol to jest strona japońska I jaka jest to strona polska? Mogę wypić naprawdę bardzo dużo alkoholu Mimo tego, że mam tą nietolerancję Czyli, że robię się czerwony, trochę ciężej mi się oddycha i tak dalej To jestem w stanie naprawdę, naprawdę sporo wypić I to nie jest jakieś przechwałki, tylko to ma swoje plusy i minusy Najpierw powiem jak to się kończy w takim razie moje picie Najpierw wypijam pół piwa, robię się czerwony Wszyscy myślą, że jestem piany, ale niestety nie jestem pijany. Później piję trochę więcej i mam problemy z oddychaniem takie delikatne. Wypiję bardzo dużo alkoholu, robię się totalnie blady i, i w zasadzie to tyle. Na tym się kończy. Plus jest taki, że mogę wypić dużo i. I tak będę myśleć trzeźwo. Nie jestem taki, że wiecie, że będę czegoś nie pamiętać, albo że będę robić totalnie jakieś nienormalne rzeczy, tylko raczej po prostu zachowuję zdrowy rozsądek, i mimo tego, że wypiłem bardzo dużo alkoholu. A minus jest taki, że właśnie zachowuję ten zdrowy rozsądek. Więc to jest jednocześnie plus i minus. Sami wiecie, że czasami lepiej się napić więcej, a jednak trochę bardziej ogarniać, czasami się może żałować niektórych rzeczy. Ale czasami też pije się po to właśnie, żeby się rozluźnić i żeby się bawić. W każdym razie u mnie to wygląda w ten sposób, że choćbym nie wiem ile alkoholu w siebie wlał, zawsze jestem tą jedną osobą, która musi wszystkich na około ogarniać. W sensie, wiecie, trochę się stresować, czy, czy tak można, czy to się powinno. No wiecie o co chodzi. Więc dla mnie akurat picie alkoholu. Nie jest jakieś niesamowite, nie sprawia mi zbyt dużo radości, ponieważ następnego dnia się czuję okropnie, a w trakcie picia nie czuję się jakoś wcale lepiej, więc ja akurat alkoholu nie spożywam już od paru lat. Porą część filmiku poświęciłem na alkohol, ale jeśli chodzi o całą kulturę picia, nagram o tym osobny odcinek. Jeszcze na koniec, oprócz tego, że picie alkoholu u mnie nie ma sensu, to po prostu wolę smak np. zielonej herbaty niż smak piwa. Taki już jestem. Moje pasje. Pierwszą i podstawową pasją u mnie to jest surfing. Uwielbiam surfować, jestem mega zajawiony na cały surfing. W zasadzie to się zaczęło już dawno temu, kilkanaście może lat temu, kiedy właśnie w Miyazaki trochę podziwiałem takich ludzi, którzy surfowali, i miałem również okazję posurfować właśnie tam w oceanie. I od pierwszego dnia, jak tylko spróbowałem. No to się mega tym zajarałem i jestem totalnie zakochany w surfingu. Co ciekawe, jestem raczej słaby, jeśli chodzi o surfing. Surfing jest bardzo trudny, więc, żeby być dobrym surferem, naprawdę trzeba codziennie surfować i ćwiczyć. To nie jest takie wcale łatwe, jak się wygląda. Chociaż może wcale to nie wygląda na takie łatwe, ale w każdym razie jest to naprawdę bardzo trudny sport. Ale jeśli się uda już komuś złapać fale, oh, to jest naprawdę najlepsze uczucie na świecie. Jeśli chodzi o surfing, to niestety u mnie problem jest taki, że moja waga jest dość taka, powiedziałbym, elastyczna. Pod tym względem, że ważyłem większość życia 72 kg, ale później na przykład trochę polubiłem słodycze i tak dalej, więc przytyłem do 83-4. Później zacząłem chodzić na siłownię i ulałem się mega, i w końcu miałem nawet 100 kg. Ja mam swoją deskę surfingową na właśnie w okolicach 72 do 75 kg, więc jeśli waży 100 kg, no to niestety, ale ta deska się trochę jakby topi pode mną. Więc złapanie fal jest super trudne, a czasami wręcz niemożliwe. Zwłaszcza dlatego, że jak płyniecie i chcecie złapać, no to ta deska niestety, ale. Idzie na dno. A tak się raczej nie powinno dziać. Więc pod tym względem jest trochę mam utrudnienie i to jest też motywacja, żeby linię trzymać. Niestety u mnie, tak jak mówię, trochę się to pozmieniało, ponieważ. Mój metabolizm trochę chyba się zmienił, ale tak naprawdę bardzo możliwe, że po prostu moje nawyki jedzenia się zmieniły. Zajawiłem się też bardzo mocno na kulinarne rzeczy, na gotowanie. No i to wszystko trochę miało wpływ na to, że moja waga się dość mocno zmieniła. W każdym razie, jeśli chodzi o surfing jeszcze, to ten klimat cały surfingu, mimo tego, że jestem beznadziejny, to cały ten klimat jest naprawdę niesamowity. Czasami trzeba wstać o piątej, żeby złapać fajne fale, bo oczywiście. Zawsze musi być tak, że wszystko co najfajniejsze jest albo bardzo wcześnie, albo bardzo późno. W takim razie jeśli chodzi o surfing, fale zazwyczaj najlepsze są właśnie rano. Bardzo mocno nad ranem i plus jest taki, że jest mało ludzi wtedy. Więc czasami trzeba wstać o piątej, żeby pojechać na ocean posurfować, ale to w ogóle nie przeszkadza. Wstaje się z taką super myślą, że zaraz się będzie surfować. Dojeżdża się na plażę i na przykład gotuje się z kimś jakieś jedzenie, robi się jakieś barbecue, jakieś ognisko czasami, je się wspólnie, różne zupy się gotuje i potem idzie się razem surfować. Oczywiście czasami jest tak, że najpierw szybko wszyscy surfują, później na plaży już na spokojnie wszyscy rozmawiamy, śmiejemy się, zajadamy. No klimat moim zdaniem jest naprawdę, naprawdę wyjątkowy, jeśli chodzi o wszystkie sporty z jakimi miałem do czynienia, bo Nigdzie nie spotkałem się z takim bliskim kontaktem z innymi ludźmi. I to jest naprawdę moim zdaniem niesamowite. Ludzie przyjeżdżają z całej Japonii akurat do Miyazaki, ponieważ Miyazaki można surfować cały rok, ale też nawet turyści z zagranicy, gdzieś ze Stanów Zjednoczonych na przykład, którzy są surferami, przy okazji odwiedzając Japonię. Padają do mnie, i poserwować chociaż na chwilę. I spotykanie takich ludzi jest mega pozytywne. I ostatnie zdanie do tego, że jestem beznadziejny, jeśli chodzi surfing. No, to idzie mi naprawdę raczej kiepsko, ale to nie zmienia faktu, że, że to jest najlepszy sport dla mnie i uwielbiam to robić. Jestem po prostu najszczęśliwszą osobą zawsze, jak surfuję. Więc może jestem średni, nie jestem najlepszy, nie byłem na różnych zawodach, ale i tak uwielbiam ten sport. Kolejna moja pasja to muzyka. Odkąd pamiętam, miałem coś wspólnego z muzyką. Na początku jako dziecko przez 6-7 lat grałem na gitarze, później na perkusji, miałem nawet jakiś tam zespół swój. No i w końcu zajawiłem się trochę innym rodzajem muzyki. E, zacząłem powiedzmy trochę tam śpiewać, miałem krótką przygodę ze śpiewaniem. No i teraz taki spoiler, szykuję. Jeden projekt, trochę związany z muzyką, w którym będziecie mieli okazję mnie wesprzeć i stać się częścią tego projektu. Więc bądźcie czujni, ponieważ niedługo będą jakieś ogłoszenia, jeśli chodzi o ten projekt, i myślę, że to naprawdę będzie mega fajne. Co robię w wolnej chwili? Szczerze powiedziawszy, za bardzo nie mam wolnej chwili. Na co dzień pracuję, o mojej pracy za chwilę, a po mojej pracy piszę na przykład, właśnie scenariusze do moich filmików. Zacząłem pisać scenariusze. Na początku raczej tego nie robiłem, ale wtedy nie zawsze mówiłem. Podczas edycji na przykład zorientowałem się, że a jeszcze chciałem o tym powiedzieć, a jeszcze chciałem to dodać. Więc zacząłem pisać wszystko, żeby mieć raczej po kolei i żeby o wszystkim wam powiedzieć, to co właśnie chcę powiedzieć. Oczywiście do tego dochodzi nagrywanie filmików i edytowanie, które zajmuje mega długo. Ale jeśli mam jakąś wolną chwilę, no to zazwyczaj oglądam jakieś anime. Jestem mega anime freakiem, uwielbiam. Bardzo dużo anime. Cała lista ulubionych anime wkrótce. Co do mojej pracy, pracuję obecnie jako analityk danych w korporacji. Może jesteście zdziwieni i to do mnie nie pasuje, nie wiem jakie macie zdanie w zasadzie. W każdym razie ja akurat swoją pracę naprawdę lubię. Studiowałem ekonomię, zawsze chciałem robić coś z tym związanego i. Szczerze powiedziawszy jestem bardzo zadowolony ze swojej pracy. Wcześniej, bo niedawno trochę zmieniłem zespół, pracowałem codziennie od 6 rano do 14, właśnie po to, żeby po południu mieć czas na powiedzmy rozwijanie swoich pasji, więc codziennie wstawałem o 5, a jak się jeździło do biura to po 4. I jednak na szczęście od dłuższego czasu już jest praca zdalna, akurat dla mnie na szczęście dlatego, bo mam więcej czasu, bo na sam dojazd do pracy zajmowało mi to godzinę w jedną stronę, więc Sporo czasu to niestety na to traciłem, więc teraz po pracy mam czas od razu, żeby zająć się swoją pasją. I tak, tak, wiem, praca w korpo, jestem korpo szczurem, ale nie zapominajcie, że jestem też Japończykiem, więc oczywiście, że jestem korpo szczurem. Urodziłem się po to, żeby być korpo szczurem. Jeśli chodzi o tworzenie filmów na YouTubie, zazwyczaj to trwa w ten sposób, że gdzieś tam w wolnym czasie sobie piszę jakieś scenariusze, później nagrywam to przez 30 minut do godziny, odkąd zrobiłem sobie, powiedzmy, swoje studio, to to nagrywanie jest po prostu wiele łatwiejsze, wszczepiam sobie telefon do nagrywania i nagrywam. Samo nagrywanie do godziny, edytowanie od 4 godzin do... Kilku dni, to naprawdę bardzo dużo czasu mi zajmuje Może zauważyliście, ale jakiś czas temu zmieniłem trochę styl edytowania I już nie ma takich wielu przejść, jakiś dodatek, jakiś czegoś, ponieważ Oglądałem trochę innych youtuberów i szczerze powiedziawszy nie jestem jakimś wielkim fanem tego Nie dość, że się traci czas naprawdę bardzo dużo na edytowanie To oglądanie takiego, takich zlepek różnych Trochę nie jest po prostu w moim stylu wydaje mi się i no i dlatego jest takie, dajcie znać w komentarzach, czy wolelibyście takie różne przejścia, pomniejszenia, powiększenia, czy... Może zostać taki format, jaki jest ostatnio. Jeśli jesteście zainteresowani, dlaczego zacząłem nagrywać filmy, jak mi idzie po kolei nagrywanie, jakieś to doświadczenie, wszystkie które zbudowałem, to umówmy się, że na 75 tysięcy subskrybentów nagram dokładny filmik z wszystkimi danymi, jak to nagrywanie i występowanie w social mediach mi idzie do tej pory. Na 75 tysięcy taki filmik, na 100 tysięcy subskrypcji, powiedzmy, nagram swoje życie prywatne. Opowiem Wam o wszystkim. Umowa, kolejna ciekawostka o mnie, chociaż już prawdopodobnie to wiecie, to jestem mega fanem motoryzacji. Uwielbiam szeroko pojętą motoryzację. W sensie serio. Doceniam nawet niemiecką motoryzację. Czyli BMW z napędem na tył, mega zabawa. Audi Quattro, Rakieta. Mercedesy same w sobie super wygodnie się jeździ, mega wygodnie się jeździ. Amerykańska motoryzacja jak najbardziej. Maset Cars z V8 albo nawet większymi silnikami. Wow, uwielbiam ten dźwięk. Ale JDM -y to jest zdecydowanie miłość. Podoba mi się, że jest tyle części do modyfikacji tych samochodów japońskich, że w zasadzie każdy samochód możesz zbudować tak jak sobie tylko przyśnisz. A poza tymi wszystkimi modyfikacjami, całą tą kulturą, to właśnie ci ludzie, którzy tworzą tą kulturę, są mega jeśli chodzi o JDM-y. Spotkałem naprawdę mnóstwo ludzi zajawionych japońską motoryzacją i wszyscy są super pozytywni. Na koniec ciekawostek o mnie rzeczy, których nie cierpię. Pierwsza rzecz, której nie cierpię, to nie cierpię czekać. Wiem, może to jest trochę dziwne, ale naprawdę nie cierpię czekać. Zawsze w życiu się na coś czeka. Jako dziecko czekałem na przystanku na autobus przez 40, nawet do godziny czasami, aż przyjedzie autobus i weźmie mnie do domu. Wtedy sobie uświadomiłem właśnie w tym dzieciństwie, że ja nie cierpię czekać, że to jest taka strata czasu, że to się w głowie nie mieści. Odliczyłem, że przez jakiś tam okres swojej edukacji spędziłem dwa miesiące na sam dojazd do szkoły. Zwłaszcza, wiecie, sam dojazd jest, był w miarę sprawny. Najdłużej się właśnie czekało na autobus, czekało się na tramwaj. Nie cierpię czekać, naprawdę. Dla mnie to jest straszna strata czasu. Stanie w korkach, czekanie na czerwone światło. To jest coś, co mnie super irytuje i no, naprawdę tego nie lubię. W Krakowie na przykład kocham Kraków, ale te korki w Krakowie, gdzie 10 km idziecie się ponad godzinę. Oczywiście to nie tylko Kraków, bo w Japonii czasami są korki 3 godzinne, ale. Daj ją, nie cierpię tego. Przejdźmy do rzeczy, które planuję w przyszłości. Mój plan na social media to oczywiście 100 tysięcy subskrypcji na YouTube, jak najszybciej, ale domyślam się, że prawdopodobnie teraz miałem lepszy czas, więc najdejdzie ten trochę gorszy, gdzie ci subskrybenci będą o wiele, wiele mniej przychodzić, ale to nic. Mam dużo pomysłów na filmiki, naprawdę mam napisane póki co chyba 114 pomysłów na filmy i oprócz tego parę powiedzmy projektów. Jeden projekt to coś związanego z muzyką, o którym Wam już wspomniałem wcześniej, więc. Tutaj może być naprawdę, moim zdaniem, to będzie mega fajny projekt. Oprócz tego, planuję niedługo, bardzo niedługo, nagrać filmy z innym Japończykiem. On też dopiero zaczyna przygodę z social mediami, i akurat jest teraz w Polsce. Więc na dniach planuję z nim nagrać różne filmiki. Więc również bądźcie czujni. Kolejnymi pomysłami na filmiki to oczywiście te plenerowe. Planuję wyjść poza to studio i wyjść do ludzi. A w zasadzie co chciałbym zrobić, to odwiedzić różne restauracje, na przykład sushi, albo nawet polskie restauracje i powiedzmy sprawdzić, czy te japońskie potrawy serwowane w Polsce smakują tak jak te potrawy serwowane w Japonii. I również jestem otwarty, żeby poznać trochę bardziej polską kuchnię. Oczywiście polska kuchnia nie jest mi obca, ale no muszę przyznać, że Nigdy się tym jakoś bardzo mocno nie interesowałem, a właśnie chciałbym trochę Twój kanał poprowadzić również w tą stronę, żeby pokazywać też również polskie ciekawe rzeczy. Kolejną ciekawą rzeczą, którą zaplanowałem na koniec tego roku, to wykończenie mieszkania. Bo uwaga, kupiłem mieszkanie, tak w Polsce. Nie wiem ile będę w Polsce, planuję również żyć w Japonii. Jednak na ten moment zdecydowałem się kupić tutaj mieszkanie i. Pod koniec tego roku, kiedy będzie gotowe do odebrania, to oczywiście będzie w stanie deweloperskim. Planuję je wykończyć w jakimś japońskim stylu. Więc jeśli będziecie zainteresowani właśnie tym, w jaki sposób się wykańcza mieszkanie w japońskim stylu, to również zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. I ostatnim pomysłem na przyszłość dla tego kanału to oczywiście jakiś Project Car. Często się mnie w komentarzach gdzieś tam pytacie, jakim autem jeździsz, czy coś. I póki co moje auto nie budzi wrażenia, więc powiedzmy, że, że nieważne. Tak, japońskim autem, ale, ale w zasadzie to nieważne jakim. Planuję w każdym razie za całkiem, mam nadzieję, niedługo. E, oczywiście zależy, ile wykończenie mieszkania mi wyjdzie, i tak dalej. Ale na pewno planuję kupić jakiś project car, e, żeby powiedzmy się tym trochę bawić, trochę was też zachęcić do tego, do takiej wspólnej interakcji. Przepraszam wszystkich JDM fanów, myśleliście, że jeżdżę Suprom albo GTR Skyline. Niestety prawda jest trochę inna. Mimo tego, że nagrywam filmiki o motoryzacji, to jeszcze nie stać mnie na takie wozy. Ale będzie. Przechodzimy do konkursu. Do wygrania będą trzy nagrody dwie. To blues z haftem, zrobionym przez Kitsune Haft, i trzecia nagroda to słodycze z Tokyo Treats. Wbijacie na mój Instagram i tam będzie post, pierwszy prawdopodobnie, najnowszy, i tam będą wszystkie szczegóły. W skrócie, do zrobienia będziecie musieli zaobserwować mój profil na Instagramie, bo mój profil na Instagramie naprawdę idzie mi bardzo źle i potrzebuje wsparcia. Więc proszę, obserwujcie mnie na Instagramie, zaobserwujecie Kitsune Haft. I w komentarzu pod postem konkursowym oznaczcie trzech znajomych i napiszecie na przykład co byście chcieli mieć wyhaftowane na bluzie. Jeśli chodzi o haft na bluzie, polecam wam gorąco oczywiście jakieś anime. Sam dla was przygotowałem dwa wzory. Akurat konkretne te dwa, ponieważ wydaje mi się, że to są moje ulubione anime. Jedno anime w stylu filmowym to oczywiście Spirited Away. Drugie anime to serialowe anime, choć tam też filmy były w każdym razie Initial D. Moim zdaniem ten projekt wyszedł naprawdę, naprawdę fajnie, więc zachęcam was do wykorzystania z jednego z tych dwóch. Ale jeśli wy również macie jakiś pomysł, koniecznie piszcie w komentarzach pod postem konkursowym. Jeśli chodzi o losowanie, to prawdopodobnie to będzie po prostu totalnie randomowe losowanie. Może zrobię na przykład live na Instagramie albo na YouTubie zresztą. Może pierwszy live też by wypadało zrobić, gdzie będę wam pokazywać, jak losujemy trzech zwycięzców. Pierwsi zwycięzcy powiedzmy, że będą mieli wybór, czy chcą dostać bluzę, czy chcą dostać słodycze. Niestety z Tokiotrickiem nie nawiązałem współpracy, ale to nic. Kiedyś się nawiążę. Tylko musicie mnie zaobserwować na Instagramie. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za 50 tysięcy subskrypcji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie mój kanał. Przed nami bardzo dużo ciekawych projektów, i to jest dopiero początek mojego kanału, więc mam nadzieję, że to wszystko się jak najlepiej rozkręci. Do zobaczenia!